Witam. Jesteście weteranami naszych rozgrywek. Cóż, ciężki początek, dwa mecze bez punktów, teraz w końcu ruszyło. Czy tak wyobrażaliście sobie start?
Nie, ogólnie to już dawno żeśmy, takie dzisiaj, znaczy na tym turnieju jest taka reaktywacja naszej drużyny, bo cały czas mieliśmy jakieś kontuzje i tak wynikało, a udało się nam zebrać. Myśleliśmy, że, że wejdziemy z kopyta w ten turniej, no ale niestety nam chłopaki nas zweryfikowali, także dopiero się odbijamy po trzecim meczu. No i jeszcze nie wiem, czy mamy szansę, czy nie, bo jeszcze nie liczyliśmy tego, ale wygrywamy trzeci mecz, jeszcze czwarty nam został, także
To wszystko przed wami. Jak oceniacie poziom turnieju w porównaniu, nie wiem, tak poprzednich edycji a dzisiaj?
nie, jak najbardziej turniej jest na dużym, na wysokim poziomie. Także zawsze tu bardzo lubimy przyjeżdżać, bo jest wszystko zorganizowane tak, jak powinno, nie? Także i czasowo, i organizacyjnie jest wszystko ok.
Dzisiaj tam pojawiają się takie głosy, że dość śliska jest parkiet. Czy to jest też...
Tak, tak. No to u nas też w drużynie jest dużo głosów właśnie, że, że jest dość śliska nawierzchnia, no, no, no halówki, że dość bardzo się ślizgają, no ale to jak to powtarzamy, już któryś raz bierzemy udział w tym turnieju i to jest jakby niezmienne, tak? Zawsze ta hala jest taka, jak, a nie inna.
Dobra, dzięki, powodzenia w dalszym etapie.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.
Jakub Namiełta, jestem kapitanem drużyny Projekt Wiśnia. Od trzech lat gramy tutaj z chłopakami lokalnie w hali w szkole podstawowej numer osiemnaście imienia błogosławionej Karoliny Kurskiej.
E, tak, jesteśmy po dwóch meczach, na waszym koncie jest zerowy dorobek punktowy jak na razie. E, chyba nie tak wyobrażaliście sobie ten start.
Zdecydowanie nie, natomiast uważamy, że mamy dosyć mocną grupę. Staramy się, dajemy z siebie wszystko, aczkolwiek no, wyniki zero dwa i zero trzy są niestety nie na naszą korzyść, ale walczymy dalej, już wiemy, że z grupy wyjść nie wyjdziemy, natomiast jeszcze przed nami dwa mecze z Beerloversami oraz z Emerytami Rzeszów i postaramy dać z siebie wszystko i zdobyć sześć oczek.
E, tak, właśnie wspomniałeś, że drużyny stawiają dość wysokie progi. E, jak oceniasz właśnie ten poziom naszego turnieju? Um, co możesz powiedzieć na ten temat?
Uważam, że poziom turnieju, ósmego turnieju yy, Ligi Szóstek jest moim zdaniem wysoki. Drużyny są tutaj z lokalnych również drużyn typu Orzeł Harta, czy Plon Klęczany, czy tutaj też Start Rymanów. Yy, Zawodnicy są, widać, że też yy, profesjonalnie, walecznie również yy, nastawieni tutaj do rywalizacji, ale uważam, że rywalizacja przebiega kulturalnie, nie ma jakichś zbytnio dużo fauli, sędziowie sędziują bardzo dobrze, a organizacja turnieju uważam jak najbardziej na plus, same, same pozytywy.
E, takie pytanie, jeśli byśmy wystartowali z Ligą Orlika, czy bylibyście w stanie wziąć udział w niej?
Oczywiście, że na nie odpowiadam zdecydowanie na tak, z tego względu, że mamy Paczkę osiemnastu chłopaków, którzy grają na naszej hali. Z tych, z tych osiemnastu dziewięciu zgłosiło chęć udziału do turnieju, niektórzy nie mogli i będzie z czego wybierać do takich rozgrywek właśnie na Orliku, także uważam, że jesteśmy jak najbardziej zdecydowani do uczestnictwa w takich zawodach.
E, Dzięki wielkie i życzę powodzenia w dalszym etapie turnieju.
Dziękuję serdecznie, życzę również powodzenia.
Cześć. <laughs>
Cześć.
Dominik Karabanowski, reprezentuje drużynę Beerlovers Rzeszów.
Dominiku Karabanowski, cześć! Witamy Cię serdecznie jako stałych uczestników K S Beerlovers. Tęskniłeś się za Superligą?
Tak, no cały sezon trenujemy, żeby tutaj zagrać o najwyższe cele. Teraz też trenowaliśmy. Trzy treningi, trzy, trzy treningi tygodniowo, no robią swoje. Na razie trzy mecze bez porażki, no i idziemy po tytuł.
Dokładnie tak jakśmy to oceniali Was przed y, turniejem typersko. Wy na hali lubicie grać i pokazaliście to w meczu z mistrzami z tamtego, nie, dwa lata, trzy, trzy lata temu z emerytami. Fajnie, jak wygląda według Ciebie gra? Jesteś zadowolony z zespołu, czy jeszcze coś brakuje?
No, w zespole zmieniliśmy to, że w końcu prowadzimy piłkę. Nie gramy z kontry, wykorzystujemy kontry, ale też gramy dużo piłką. No i, i, i to też jest jakby efekt. No, popełniamy błędy w obronie, to jest normalne, no, trudno nie popełniać w tak krótkim czasie, ale dużo w grze poprawiliśmy, jeżeli chodzi o, mówię, o grę, grę piłką.
Wasza grupa jest taka trochę ciekawa. Każdy zespół ma punkty, cztery zespoły walczy o awans, a wyście przyjechali z celem minimum i maksimum pewnie zwycięstwa. Minimum?
Cel minimum to jest wyjście z grupy, <laughs> żeby zagrać jeszcze wieczorem, także nie, no nie ma celów minimum. No, gramy tutaj o zwycięstwo i tyle. No.
Fajną inicjatywa jest przed wami, abyś mógł coś więcej powiedzieć.
Tak, yy, od zawsze zbieraliśmy pieniądze na hospicjum, zresztą też mamy ich loga na, na, na koszulkach. W tamtym roku akurat nie zbieraliśmy, to też trochę naszej yy, tutaj, no nie ogarnęliśmy tego, ale wracamy z powrotem do tej akcji, zbieramy pieniądze, puszka wędruje po drużynach, kto chce wrzuca ile chce. No i co? No i dzisiaj na pewno założymy zbiórkę, yy, żeby osoby, które chcą wspierać hospicjum, wrzucały, yy, wysyłały pieniądze, yy, wysyłały pieniądze na zbiórkę. Także zarówno, zarówno w gotówce, jak i przelewami wspieramy hospicjum, później dostarczamy im potrzebne rzeczy, które, które gdzieś tam w danym momencie są potrzebne. Kupowaliśmy laptopy, organizowaliśmy różnego rodzaju takie produkty pierwszej potrzeby. Także pa, parę lat już jesteśmy w tej akcji.
Tradycyjnie na koniec trzydzieści sekund dla Ciebie. Pozdrowienia, co masz, co chciałbyś nam powiedzieć sobie, drużynom, rodzic pozdrów rodzinę.
No ja ostatnio pozdrawiałem moją żonę i córkę, teraz pozdrawiam moją żonę i dodatkowo Ignacego i, i, i Michalinę, e, Klarcie, całą moją drużynę. Pozdrawiamy Roberta, który właśnie dzisiaj stracił miejsce w podstawowym składzie. Pozdrawiam drużynę. Idziemy po zwycięstwo. Wpłacajcie pieniądze, czyńmy dobro. Dzięki.
Cześć, to drużyna Bimber Boys, Sylwester Paszko, zawodnik drużyny.
E, Macie zwycięstwo, remis, porażkę. E, Taki start e, wasz e, w tych rozgrywkach. E, Co możesz powiedzieć o tych meczach, które przed e, wami i te, które za wami?
No myślę, że zaczęliśmy bardzo dobrze, chcieliśmy zacząć bardzo dobrze. Generalnie od zwycięstwa udało się. Drugi mecz natomiast też mieliśmy zaplanowane zwycięstwo, natomiast potoczył się jak się potoczył, dwa dwa. No i mieliśmy zaplanowane też wygranie tego trzeciego meczu, ale się no nie udało. Starsi, doświadczeni emeryci nas pokonali dwa zero.
E, Właśnie, co do e, przeciwników, jak oceniasz e, poziom tego turnieju właśnie?
Bardzo fajny poziom na... Widać, że chłopaki grają w piłkę, nie tylko tak sobie for fun, jak to mówią, tylko w klubach okolicznych. Tyle w sumie.
E, Debiutujecie w naszej lidze, jeśli chodzi o futsal. E, Co możesz, e, znaczy w jaki sposób znaleźliście się tutaj?
W sumie <laughs> sam, sam się tutaj znalazłem też z kolegami, gdzieś dostali propozycję, znaczy zauważyli, że jest taka opcja zagrania. My tam gramy u siebie na Orlikach, też się spotykamy, tak między chłopaki grają w innych klubach. E, spotykamy się czy na hali, na futsalu właśnie, czy, czy na Orlikach e, między sobą. No i stwierdziliśmy, że no, trzeba spróbować w takim turnieju, nie?
Dobra, dzięki wielkie i powodzenia. Szliście jak burza do tej pory, dwa zwycięstwa, jeden remis, teraz też wyglądało na remis z lekką przewagą waszą. Cóż się wydarzyło w tym meczu?
No co, no stare przysłowie mówi, że kto gra na remis, ten zawsze przegrywa. No i tak na początku chcieliśmy grać jeszcze w miarę taką otwartą piłkę, chociaż no mieliśmy z tyłu głowy, że no ten remis nam ciągle wystarcza i tak się cofaliśmy bardzo, nie atakowaliśmy. Na początku wiadomo, początek turnieju to trzeba było wygrywać. A tutaj no mieliśmy z tyłu głowy, że ten remis wystarcza, tak trzymaliśmy, trzymaliśmy, trzymaliśmy. Na końcu to w ogóle cały skład co wszedł to byli obrońcy. No i co, dwadzieścia sekund do końca tracimy bramkę, no i tak naprawdę trzeba liczyć już na innych. Możemy równie dobrze odpaść z turnieju, bo zdobywając siedem punktów.
Dokładnie tak. Jak oceniacie poziom tych rozgrywek, przeciwnicy, ogólnie cała, cała otoczka?
No poziom jest, powiedziałbym, że zaskoczył nas trochę. Yy, nie wiem jak jest w innych grupach, ale ta grupa naprawdę okazała się dla nas dosyć mocna, bo u nas też grają zawodnicy, którzy mają w papierach i wyszkolenie w S M S-ach. Yy, jest kolega, co gra nawet w czwartej lidze, no i tak Wydawa...
To było za mało jednak <laughs> troszkę.
I okazało się, że dalej za mało i tak pamiętam, jak byliśmy na turnieju organizowanym e, trzy miesiące temu, byliśmy w finale, przegraliśmy finał pokarnych, ale tam dużo więcej mogliśmy zdziałać. Tutaj powiedzmy to, co tam by wy-, wystarczyło, tutaj no nie wystarcza.
E, tak więc liczymy na to, iż w ostatnim meczu poukłada się tak, iż zostaniecie, dostaniecie awans. Na to liczycie pewnie.
No liczymy, no niestety, jak, jak nie można liczyć na siebie, no to już trzeba liczyć na innych.
E, tak. E, czy jest, czy, czy możemy liczyć na was w, przyszły, w przyszłości na, na turniejach, które organizujemy, czy też rozgrywkach e, na e, Orliku?
Oczywiście, my już tak zmontowaliśmy sobie drużynę. E, w sumie większość drużyny, co dzisiaj gra, grała tak samo na turnieju ostatnim, w którym byliśmy w finale, no i tak e, jak będziemy wiedzieć, że będą następne turnieje, na pewno się będziemy pokazywać.
Hmm.
Będziemy chcieli tutaj być takim stałym bywalcem, zwłaszcza że ta drużyna też troszkę się powiększa, powiększamy tą kadrę, zgrywamy się, no i bardzo chętnie będziemy dalej grywać w turniejach.
E,
Tutaj organizacyjnie nam się bardzo podoba, fajnie to pogodzili wszystko, te grupy, dwadzieścia drużyn jednego dnia nie jest łatwo zmieścić, żeby ktoś nie czekał siedem osiem godzin nagle po meczu.
no.
Zadowoleni jesteśmy bardzo, no trochę niedosyt po tych meczach, ale organizacyjnie nam nie możemy się do niczego przyczepić.
Dobra, dzięki i powodzenia.
Dziękuję.